Olivier Rofana dzisiaj nagrywam odcinek z moimi dwóch kolegów z szkoły, Radosz i Krystek. Przywitajcie się.
Siemanelu.
O, no także możecie zostawić suba i łapkę w górę, aby nie przegapić kolejnych odcinków. No i co, zapraszamy do oglądania!
Oli.
Dobra.
Oli, dobra, gramy.
Dobra. O, dzisiaj Krystek jest Supermanem.
Pewnie w pierwszej rundzie.
Dobra, ale gramy Icy Heights. Gramy Icy Heights.
Ice Heist.
Icy Heights. Icy Heights. Icy Heights.
Dobra, to jest łatwo całkiem.
Dobra.
Cicho.
Będę pierwszy. Kurde!
Nie, bo ja.
Nie, nie, bo ja. Kurde.
Nie, bo ja. Nie, bo ja już jestem.
Jestem pierwszy.
Jaki chłop to.
Byłem pierwszy.
Nie, no kurczę.
Radosz, to ty tego nie przejdziesz? No dzięki. Dobra. Radio leci. Radio się obija.
Radio.
Radio wypada poza mapę.
Radio.
Nie.
Nie no, czekajcie, spróbuję jakoś przejść.
Ja to nawet dobrze... Nie.
Okej.
Ty nawet do rundy drugiej nie przejdziesz?
To jest moja najmniej ulubiona mapa.
Ej, Radosz, ty do drugiej rundy nie przejdziesz.
Nie przeszedł.
Nie przeszedł.
Ojej.
O ja.
Nie, ten TikToker przeszedł z YouTuberem i TikTokerem dosłownie.
<laughs> Dosłownie.
Ojej. 1, 4, 2, 1.
Dobra. Mamy super slajda. Lecimy dawnego triczka. Co to było? Dobra, będę szybciej.
Ja przeszłem właśnie.
Co ty chyba ty sobie żartujesz.
Nie spadłem.
A źle wykonany triczek. Triki z Ameryki. Kurde. Kurde no! Co tam się dzieje?
Pyk. O siema! Siema, Olivier Romano. O jak spadł.
Nie, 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 nie. Ja muszę być pierwszy.
Ja salta chłopie robię.
Ja salta robię.
A ja bokiem lecę. Jak BMA.
A ja już przeszłem.
Nie!
Ja już przeszłem.
No wy chyba sobie jaja robicie ze mnie. Że ja nie...
No?
No, że ja nie przejrzę...
Nie przeszłem.
Że ja nie przyszedłem? Halo!
A ja przeszedłem.
Halo, wycinam to! Wycinam to! Nie chcę teraz widzieć, jak sobie Krystek wygrywa Block Dasha. Nie chcę. Dobra, gramy teraz
Odcięciuj.
w grupie... Teraz gramy w grupie Krystka. I... No dawaj, gramy. I będziemy grać w jego grupie.
Dobra.
Zobaczymy, co wybrał w sumie, bo jestem tego ciekawy bardzo.
Na początku coś fajnego i nie za...
O, laser dash! O kurde.
Tak, coś nie trudnego i fajnego.
Ja sobie może w następnej rundzie sobie zmienię skina.
The end, the end, the end, the end.
Elohe, spadaj. Spadaj do laserów. O ty nie spadłeś? Ej, nie spadłeś? To rado, że spadnie.
No bo jestem niezniszczalnym skinem.
Ej, no ty, kurde!
<laughs> A, dobra, już wygraliśmy.
Przeszłem!
Przeszłem. Przeszłem.
W wielkiej trójce się ustawili.
Nie, mówi się przeszedłem. Kurde. Ja jak się mówiło? Przeszłem czy przeszedłem? Przeszedłem chyba.
Przeszedłem.
Przeszedłem, no. Block Dash Endless!
Na pewno ja z Olivierem wygram i na końcu jest coś fajnego, co nasz kolega wymyśli.
Trup.
Trup.
Trup. Najtrudniejsza mapa, jaka kiedykolwiek powstała w Stumble Guysie, ponieważ Radosz, czyli Radio 2014, zrobił tak pobugowane tekstury,
Tak. Potwierdzam, to jest najtrudniejsza mapa, która powstała, bo to...
że tam jest jedna droga wyjścia, którą my znamy.
Próbą, ale się nie walnąć, ale...
The end. Ja ci zaraz, kurde, z tobą zaraz będzie The end, Krystek, wiesz? Z tobą zaraz będzie The end. O!
Ej!
Ferrari! <laughs> Przewidziałem przyszłość! Przyszłość przewidziałem!
Tak, przeszliśmy! A ty, Krystian, odpadłeś.
<laughs> Tak!
Tak, bo ja za daleko wyleciałem.
Ojeju.
Przyszłość przewidziałem!
To weź, patrz, jak gramy my.
Co to jest?
Mr. Beast.
<laughs> Nie, ty nie wybrałeś trupa?
Ale ja
Patrz!
ja nie mogę zrobić trupa, ty zrobisz trupa.
Dlaczego mówisz, że możesz zrobić?
Ale nie mogę, bo klikałem.
No to kurde mów. Dobra, także nie ma trupa.
Ale zaraz będzie trup.
Zaraz będzie trup? No nie sądzę. Jak miał być wcześniej, to... To jest finał! Ja zapomniałem, że to jest finał.
To jest kraina Feastables. Uuu. Jaki bump.
Dobra. Nie! Ja będę...
Radość.
Aj!
Tak.
Wygrałem!
Dobra. Także ja robię cięcie.
I teraz tak.
Gramy trupa. Widzowie, gramy trupa. Gramy trupa. Trupa gramy.
Dobrze!
To jest nie do przejścia, to jest nawet zbugowany finish, to jest wszystko zbugowane.
O kurczę, ja już stworzyłem i sam jej nie umiem.
Kurde, no to jest... Co? Ej, byłam przez chwilę niewidzialny.
Nie!
No właśnie, to są takie... Ja tego mogę nie przejść. Ej, dajcie mi fory, ja chcę to przejść. Pokazać widzom, jakie to jest dziwne.
Spoko, ja już przeszłem.
Co ty? Co? To jest najszybszy... <laughs> Co? To jest speedrun!
Ty masz 1000 IQ!
No kurde! Jak? Nie, to się nie da inaczej przejść.
No ja szłem moją wybraną drogą, nie?
A ta twoja wybrana droga jest właśnie taka dla spocuchów?
Tak.
Och, drugi raz tego już nie przeszedłem.
Nie przeszedł trupa.
Ja nie mogę, jakie to jest... Jakie to jest powalone.
Co teraz będzie?
Zobaczysz.
Ja tego nie przejdę.
Ja też, ja tego nie umiem przejść.
Ja to umiem przejść!
Po co ty to dałeś?
Ja tego nie wybrałem, ja wybrałem co innego.
Ej!
Ja wybrałem Block Dasha.
Ja też, ej, ale ja chcę to... Czemu ja jestem z wami, bo to jest takie fajne. Ja to przejdę. Wy nie umiecie Jaki ja mam duży ping. Wy nie umiecie stamblowego parkura?
Ej, bo ja
Naprawdę?
Chłopie, wiesz, jakie to długie jest?
No tak, to jest strasznie długie.
No i co? Radość jak? Jak ty tego nie mogę... Dobra, wy tego nigdy nie przejdziecie.
Chłopie, zobacz, gdzie ja jestem.
Wy tego nie przejdziecie.
Co tam, córcia? Nie smakuje ci ta oranżatka? Kwaśna jest trochę, co nie?
Nie!
Checkpoint, checkpoint tamasie. Ale no dawajcie, no. Wyjdźcie.
Ja mam pierwsze miejsce, teraz drugie.
Dobra, to ja robię cięcie, żeby widzom nie robić nudy. Dobra.
Fajna postać?
Gramy Block Dash Endless. Czyli skończony Block Dash. Krystek swoim...
Tamtą rundę prawie wygrałem, ale na legalizie bym w to już nie grał, był ten, a byłem przy finiszu już.
<laughs> No kurde, ten skin jest niezniszczalny.
Isiu.
No co jest? Czy ja kiedyś mogę wyjść tego... Jak podskoczył? Kurde. Dostaniesz teraz takiego Super Fire Puncha.
Jestem super bohater.
Ej, ominąłem cię, Oliwier.
Super Fire Puncha zaraz dostaniesz, kurde, w łeb. Ja! Kurde.
<laughs>
Kurde, no jaki on jest sprytny, kurde, jego się nie da... Jestem... Kurde. Ja! No co? Jak? Skąd? Skąd to wiedział, że coś zrobię? Jesteś, dobra, jesteście. Fajnie. Co?
Nie!
Nie! Aj, wygrałem.
Wygrał!
<laughs> Ej, ale co się stało? Czemu ja użyłem normalnej emotki, ja się przytuliłem?
No właśnie!
Ej, co to był za bug?
Tyle to się nie powinno stać w ogóle.
Co? Ej, czekaj, ja sobie sprawdzę moje emotki. Epickie, no mam te swoje. Jak?
Może Radość zrobił tą emotkę.
Ja nie mam takich emotek.
Ja nie.
Ale zwykłą.
Nie, to nie byłem ja.
Poland flag. O, pamiętam te kroki 2023, te legendarne kroki. Ja mogę i te...
No.
Ej, a wy macie? A wy macie te kroki 2023?
Ja miałem, tylko nie mam swojego konta.
Mhm.
Dobra, zapraszaj, twój zapraszaj.
Dobra, to cięcie robię.
Ale to przez laser było.
No, wszyscy...
No a przez to, że to były te kolce, które nie cierpię.
Dobra, Block Dash Endless ponownie.
A ja lubię.
Na koniec odcinka walimy Block Dash Endless. A co? A co mi tam z tym?
A ja ci pokażę coś.
No kurde! Nie, Radosz, Radosz, nie giń. Nie giń. Musimy choć do 10 wytrwać.
Oliwier, zobacz!
TN, zaraz tobą będzie The End. No, tego skina nie da się uderzyć.
Nie nienawidzę.
Jest! Jest! W końcu! Po tylu latach! Co? Jak go wyrzuciłem? Ja nie mogę! Czekaj.
Oliwier, co ty zrobiłeś?
To nie było przemyślane! Co ja zrobiłem? No, także my możemy już kończyć odcinek.
Dobra, mam pierwszy. Pa!
Zostawcie suba, lajka, łapkujcie, subskrybujcie, pamiętajcie o tym, to jest ważne. No. No i widzimy się w... Czekaj.
Wejdźcie na TikToka Krystek 421.
No dobra, już niech będzie.
A teraz jest 2-0.
Widzimy się już w sobotę, przepraszam. No także pa! Cześć!
Pa! Pa!
Radosz, a ty się nie pożegnasz?
Ej, dobra. Ej, dobra, to...